Czasami Ducati Multistrada 1200. Słuchajcie, motocykl myślę, że fenomenalnie wyglądający, a często jest tak, że motocykle, które są skierunkowane właśnie w stronę tej turystyki motocyklowej, no to już tam rzeczywiście ciężko, żeby ten motocykl za serce łapał i żeby był taki faktycznie też w tym samym ładny. A tutaj no nie można tego temu motocyklowi ująć. Ducati, jak każdy zresztą model, myślę, że samo to, że on jest cały czerwony, więc już tak się nam mocno kojarzy z takim sportowym charakterem, czy właśnie samochodów Ferrari, czy właśnie chociażby nawet z motocyklami Ducati, które faktycznie myślę, że zapoczątkowały to stricte przez tę serię Panigale, ale faktycznie wygląda to zabójczo nawet w tej wersji turystycznej. Motocykl z rocznika 2014, ale myślę, że w paru takich punktach Wam przedstawię, dlaczego uważam, że ta konkretnie oferta jest naprawdę warta uwagi, bo podejrzewam, że wybór jest spory, chociaż wśród Ducati Multistrad naprawdę nie ma wielu na tym polskim internecie, więc myślę, że naprawdę wcale nie macie trudnego wyboru, po prostu trzeba kupić ten egzemplarz, który stoi przede mną, a myślę, że jest warto. Zacznę od tego, dla tych, którzy nas nie znają. MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak na dobrą sprawę staramy się, żeby z roku na rok tą poprzeczkę podnosić coraz wyżej i żeby wszystkie motocykle, które Wam tutaj prezentujemy, to był ten najwyższy sort motocykli. Żeby tu nie było się do czego przyczepić, żeby to były motocykle całe, ładne, bezwypadkowe, z pewną historią i które może faktycznie są w cudzysłowie droższe, ale żeby coś za tą ceną szło, czy żeby to po prostu takie pewniaki, za które nie musimy się wstydzić, bo to też jest mega ważne w handlu motocyklami, ta grupa docelowa jest bardzo wbrew pozorom wąska, nie chcemy sobie psuć tutaj opinii, więc faktycznie my wybieramy motocykle na tyle fajne, że jeżeli ktoś zamówi sobie z Was ten motocykl pod swój dom na końcu Polski, to my po prostu z pewnością wsiadamy, zapakujemy to na busa i jedziemy do Was, bo wiemy, że ten motocykl Wam się spodoba. No i ten, myślę, że Ducati jest świetnym tego przykładem. 2014 rok, pierwsza rzecz, motocykl całkowicie bezwypadkowy. Tą bezwypadkowość napisałem Wam na fakturze. Co więcej, co za tym idzie, motocykl jest cały w oryginale, wszystkie kolorowe elementy razem z naklejkami, czy Multistrada, te emblematy, czy Ducati, to wszystko, czy przedni błotnik, to wszystko w tym motocyklu jest fabryczne od nowości. No i to myślę, że jest duży plus, ale to, że jest fabryczne, to jest jedno, bo potrafi być motocykl fabryczny, ale po prostu tak ściuchany, że dramat. Ten motocykl jest fabryczny i obchodząc go dookoła nie widzimy żadnego śladu wypadkowości. Naprawdę ten motocykl nie ma żadnej większej skazy, czy to na lakierze, czy gdziekolwiek. Naprawdę widać, że to po prostu jest bardzo ładnie zachowane. No a mimo wszystko 10 lat ma, więc jakby różnie to mogło wyglądać, a tu naprawdę poziom zachowania jest, myślę, że najwyższy. Nawet żadnej większej ryski nie ma ten motocykl, więc tu już naprawdę do takiego poziomu jest to fajnie zachowane.
Co myślę, że naprawdę stawia ten motocykl w fajnym świetle, bo on naprawdę prezentuje się dogodnie. Motocykl, druga rzecz, z niskim przebiegiem. I faktycznie niski to podejrzewam, że też jest pojęcie względne, bo inaczej będziemy traktować motocykle stricte miejskie, a inaczej właśnie takie jak to turystyczne. Ale motocykl mam przejechane, zaraz zresztą odpalimy Wam licznik, 42 tysiące kilometrów z jakimś tam małym groszem. Co myślę, że jak na 10-letni motocykl turystyczny to jest naprawdę bardzo mało. Potencjał tych silników jest na zdecydowanie grubo powyżej stówy, a tutaj mamy 42 tysiące po 10 latach, naprawdę niewiele, ale ten przebieg też jest to, że jest niski, to jest jedno, ale znowu on jest oryginalny w 100%, to też Wam napiszemy na fakturze. Co więcej, zobaczcie, mamy tutaj naprawdę całkiem spory zestaw kwitów z różnych przeglądów technicznych, gdzie są wpisane kilometraże, więc naprawdę fajny temat, do tego książki serwisowe od nowości, mnóstwo kluczyków, wśród ten bezdotykowy, to też mega fajna opcja, więc rzeczywiście historia jest, plus ten przebieg napisałem Wam na fakturze, więc tutaj także nie ma dwóch zdań, żeby to wykluczyć. No i co więcej, motocykl jest fajnie doposażony, bo faktycznie to też robi robotę, dodatki do tych motocykli nie są tanie, on naprawdę jest mocno doposażony. Na pierwszy rzut oka pewnie tego nie będzie widać, ale gdzieś tam ci, którzy już, że tak powiem, są w temacie, no to naprawdę sporo tutaj dostrzegą od razu. Oczywiście jakieś tam osłony dłoni z kierunkowskazami, podgrzewane manetki, całkiem jeszcze takie metalowe osłony dłoni, zestaw pełnych kufrów w kolorze nadwozia, dedykowany z Ducati, więc to też nie jakiś tam zamiennik, tylko stricte dedyk właśnie do Ducati, więc znowu z takich fajnych bajerów. Motocykl, zobaczcie, to co też jest mega fajne, szyba regulowana na dotyk, także co nawet w tych nowych motocyklach turystycznych brakuje chociażby takich fajnych rozwiązań, więc w tym motocyklu naprawdę jest wszystko to, co potrzeba, nawet jakieś tam osłony na chłodnicy, więc naprawdę można sobie w to wszystko się fajnie zagłębić i fajnie to docenić, bo jest co. No i motocykl też pod względem eksploatacyjnym, jedyne co, no to zostaje serwis olejowy. Zostawiliśmy to tylko z tego względu, że każdy do Ducati już podchodzi bardzo personalnie, więc już sobie można zalać to olejem takim, jakim sobie życzycie, a reszta podzespołów typu opona, przód, tył, tarcze z przodu, tarcze z tyłu, klocki przód, tył, zestaw napędowy, naprawdę jest ładne, zawieszenie jest suche, motocykl ładnie pracuje. Mamy też dedykowany komputer diagnostyczny do Ducati, że tak powiem, podpięliśmy to pod kompas, żadnych błędów nie ma, <clears throat> więc naprawdę bardzo fajny i zadbany egzemplarz, który można, że tak powiem, jeździć od zaraz. My też przygotowujemy komplet kwitów do rejestracji takiego pojazdu, więc naprawdę pełen, pełen pakiet, można powiedzieć. No i co tu więcej? My do motocykla w sumie robimy komplet kwitów, ale też możemy go dostarczyć, tak jak Wam wspomniałem, na koniec Polski nawet. Wystarczy do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, Wy z góry płacicie tylko za sam koszt transportu tego motocykla, całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, jak już taką maszynę u siebie zobaczycie, obejrzycie i przetestujecie. Więc myślę, że to jest taka naprawdę całkiem uczciwa oferta w obie strony. Gorąco też na niej zachęcam i zapraszam. No i co?
Można też kupić motocykl na raty. Znowu jakaś tam fajna możliwość, jeżeli macie do tego pytania, dzwońcie. Także Wam pokierujemy Was dalej. No i co? Kluczyk mam w ręku. W sensie, oj, nie mam kluczyka w ręku. Idę po kluczyk. Wystarczy, że mamy go gdzieś schowanego w kieszeni. Zobaczcie, jaka fajna struga światła. Luks. Sprawne. Zapraszam Was, słuchajcie, serdecznie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, dzwońcie. Jestem do Waszej dyspozycji. Lewa w górę i widzimy się już niebawem.